Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj trzecia debata kandydatów do Rady Miejskiej Chojnic. Jesteśmy w świetlicy Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Łanowej. Niestety czas, żeby dotrzeć do nas, znalazło tylko dwoje kandydatów. Chciałem tutaj serdecznie przede wszystkim na początku przywitać. Po mojej lewej ręce pani Violetta Kasprzak, Komitet Wyborczy Stowarzyszenia Projekt Chojnicka Samorządność, okręg numer 12, bo właśnie gościmy dzisiaj, powinniśmy gościć dzisiaj kandydatów z okręgów numer 12, czyli Drzymały, Łanowa, Spółdzielcza oraz z okręg numer 13, to jest Subisława, Osiedle Budowlanych i Gdańskie. I właśnie z tego okręgu mamy pana Tadeusza Rolbieckiego z Komitetu Wyborczego Chrześcijański Ruch Samorządowy. Ogółem 10 kandydatów do Rady Miejskiej z tych dwóch okręgów kandyduje. Może po kolei wymienię, bo niektórzy usprawiedliwiali się u mnie. Więc tak, okręg numer 12, czyli Drzymały, Łanowa, Spółdzielcza. Platformę Obywatelską reprezentuje w tym okręgu pani Justyna Barwina-Myszka. Niestety akurat dzisiaj w szkole numer 5, gdzie pani Justyna jest nauczycielką, są wywiadówki, spotkania z rodzicami. No myślę, że możemy panią Justynę usprawiedliwić. Pan Czesław Berendt, SLD Lewica Razem, od kilku tygodni jest na zwolnieniu chorobowym po szpitalnej operacji. Poza tym z Komitetu Wyborczego pana Arseniusza Finstera, pani Maria Błoniarz-Górna, no, nie ma, trudno mi powiedzieć dlaczego. I pan Andrzej Kalisz, Chrześcijański Ruch Samorządowy Chojnice. Także nieznany jest mi powód, dlaczego pana Kalisza nie ma. Okręg numer 13 to także pani Gabriela Wegner z Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej. Niestety nie znam przyczyn, dlaczego jej nie ma. Pani Marta Potulska, Komitet Wyborczy Stowarzyszenia Projekt Chojnicka Samorządność, popierana przez Kongres Nowej Prawicy. No niestety nie dotarła. Pan Jacek Klajna z Komitetu Wyborczego pana Arseniusza Finstera chciał być bardzo, bardzo przepraszam, ale dzisiaj zawiadomił mnie, że akurat przeziębił się, ma gorączkę, no nie może być. I pan Sebastian Mates, jedyny kandydat do Rady Miejskiej poza struktur partyjnych i spoza stowarzyszeń, ma własny komitet wyborczy, wyborców osiedla budowlanych. Dzisiaj akurat wyjechał, czy już nawet wczoraj, wyjechał na trzydniowe szkolenie Do Gdańska, siedzi w tym mieście non-stop i bardzo przeprasza, ale no nie może być. Myślę, że także możemy go usprawiedliwić. Ja może teraz pokrótce przypomnę, jak będzie wyglądała nasza debata. Więc tak, najpierw cztery pytania, które są już znane wszystkim kandydatom. Były zadawane w ubiegłym tygodniu, będą zadawane na pozostałych debatach. Będą dotyczyły jedno pytanie okręgu wyborczego, trzy spraw ogólnomiejskich. Potem będzie możliwość zadania pytania kontrkandydatowi. Oczywiście nie ma przymusu skorzystania z tej możliwości. I na koniec pytania z widowni. Również mogą ci, którzy przyszli do nas, skorzystać z tej możliwości. Zaczniemy od pierwszego z czterech pytań, które mam dla kandydatów do Rady Miejskiej. Jaki problem występujący na terenie waszego okręgu wyborczego uważacie za najpilniejszy do rozwiązania i chcielibyście nim się zająć, gdybyście zostali wybrani na radnego? Może najpierw pani Violetta. Potem będzie zmiana. Proszę bardzo.
No, na pewno
O, przepraszam, na śmierć zapomniałem. Najpierw jest prośba o autoprezentację. Przedstawienie się i o tym całkiem zapomniałem. Przedstawienie się i czym chciałaby się pani zająć w Radzie Miejskiej. Wtedy prosiłbym o to pytanie. Odpowiedź.
Wioletta Kasprzak, lat 49, chojniczanka z urodzenia. Jestem lekarzem medycyny. Od 22 lat pracuję w chojnickim szpitalu na oddziale anestezjologii intensywnej terapii. Udzielam się w Związku Zawodowym Lekarzy Ogólnopolskim. Interesują mnie prawa pracownicze i ogólnie pojęte prawa obywatelskie. Staram się uaktywnić swoje środowisko i znajomych, żeby prospołecznie działać jak najwięcej. No i chciałabym się zająć w Radzie sprawami osób niepełnosprawnych, również seniorów, ponieważ nasze miasto potrzebuje, aby uaktywnić środowisko seniorów i bardziej aktywizować ich działalności prospołeczne. Myślę, że tym się starałabym zająć. No.
Może teraz jeszcze od razu pan tak, żeby przedstawił nam się.
Moje nazwisko Rolbiecki Tadeusz, lat 57, z wykształcenia technik mechanik.
Trochę głośniej.
To może trochę później.
Proszę, tak, ważna uwaga, ale bo mikrofon też potrzebuje troszeczkę mocy sygnału.
Jestem mieszkańcem z urodzenia, też chojniczaninem. Mieszkam przy ulicy Gdańskiej i chciałbym, żeby w Radzie Miejskiej przedstawić problemy, które są na osiedlu może Budowlanych i przy ulicy Gdańskiej.
Okej. Proszę bardzo, Pani Violetto, to pierwsze pytanie. Jaki problem występujący na terenie waszego, Pani okręgu wyborczego uważa za najpilniejsze do rozwiązania i chciałby Pani nim się zająć w pierwszej kolejności, gdyby Pani została radną?
Znaczy, na pewno trzeba by się zająć bezpieczeństwem ogólnie pojętym i drogowym. My jako PChS żeśmy robili już takie akcje, aby bezpiecznie było na drogach. Mamy ten plan zero, który przede wszystkim chce dążyć do tego, aby jak najmniej wypadków było w mieście i na przejściach dla pieszych. I tutaj jest taka okolica, tak mogłam powiedzieć, jakby najciemniej pod latarnią, ponieważ wydaje mi się, że mimo że na Warszawskiej
Jest komenda.
jest komenda, to okolice wielkiej tej takiej dyskoteki Koloseum, gdzie młodzież wychodzi wieczorami, czasami pod wpływem alkoholu, czasami <clears throat> jest niebezpiecznie i zwróciłam uwagę na tę sprawę. No i przede wszystkim, aby bezpieczeństwo dla dzieci i młodzieży tutaj podczas zabaw było większe. Także i chciałabym jeszcze tutaj uaktywnić bardziej społecznie środowisko, żeby ta świetlica bardziej działała, tu gdzie działała, ponieważ do tej pory to 2 dni w tygodniu widziałam, są tylko zajęcia w poniedziałki, czwartki.
Tu gdzie jesteśmy.
Seniorzy się spotykają raz w miesiącu, tylko można by to bardziej zagospodarować i po prostu więcej organizować imprez dla środowiska i dla mieszkańców tutaj tych okolic.
Jasne, rozumiem. Panie Tadeuszu, a co na osiedlu Budowlanych chciałby pan? No i w okolicznych ulicach.
Na osiedlu Budowlanych to też może ta sprawa tu ze świetlicą, bo prawdopodobnie ta świetlica to jest tak i dla osiedla Budowlanych, tak jest.
Obejmuje także tamten rejon. Mhm.
I te 2 dni w tygodniu, które są z tymi stałymi zajęciami, to na pewno nie odpowiada mieszkańcom.
Mhm.
Też trzeba by było sprawdzić w ramach potrzeb, niech się tutaj nasi wyborcy wypowiedzą może, czy chcieliby mieć to, żeby to było częściej otwarte tutaj, czy ten klub seniorów nie raz w miesiącu, znaczy ta spotkanie, tak, ale no, w większości obecnie chyba osiedle Budowlanych i tutaj to osiedle no, zaczyna się starzeć, tak mi się wydaje.
Tu nie tylko seniorzy mieszkają, nie?
I te świetlice dla samorządności jakiejś, żebyśmy mieli jakiś stopień samorządności, no one są konieczne. Nie tylko dla tych starszych osób, ale też dla młodzieży i dla dzieci, które mogłyby tutaj czasami, jeżeli byłoby to dobrze zorganizowane, matki mogłyby tutaj na powiedzmy popołudniowe godziny, czy tam w trakcie na jakąś godzinę, gdzie potrzebowałyby tego czasu, mogłyby zostawić to dziecko z jakąś opieką dobrą, nie?
Dobry pomysł. Mhm.
I pewną. To by było, jeśli chodzi o świetlicę. Proponowałbym też, bo prawdopodobnie nie jestem tak dobrze zorientowany, brakuje tu takiej samorządności na tych osiedlach. Nie ma chyba wspólnoty mieszkaniowej żadnej.
Jest pani Marii.
Bo to są...
Pani Maria.
Tu na Warszawskiej.
Tak,
To jest
No warszawskie.
jest.
jedyna, ale na osiedlach
To jest, tak, wspólnota.
Osiedla spółdzielcze.
nie ma. No.
No w każdej kamienicy pan ma wspólnotę mieszkaniową. Są trzy mieszkania, wystarczą dwa, już jest wspólnota mieszkaniowa.
To znaczy Budowlanych i Łanowa, nie? Budowlanych i Łanowa. Chodzi mi o Teo tutaj akurat.
No tak, ale mówię, że wspólnota mieszkaniowa to są po prostu, no mówię, minimum dwa mieszkania i już pan ma wspólnotę mieszkaniową.
No, to są osiedla spółdzielcze de facto. Tak, tak, żeby założyć.
Tak, tylko żeby ta samorządność zaistniała w społeczeństwie, wydaje mi się, że trzeba by było to trochę zapropagować, że czy w kosztach pokazać, że to się opłaca, jeżeli się to opłaca.
Wspólnota właśnie tutaj na Warszawskiej.
Myślę, że tak, że taki blok, jeżeli Mieszkańcy tego bloku zgodziliby się, no to przypuszczam, że może wyszłoby to taniej, ten czynsz. Ale trzeba by to było sprawdzić. No, nie jestem na dzień dzisiejszy tak zorientowany, że to jest na pewno dobre, nie?
Okej, tak? Wszystko?
No jeszcze miałbym przy parkingi, no to jest no, złe rozwiązanie na jednym osiedlu, na drugim osiedlu.
Mhm. Proszę bardzo.
Przy ulicy Drzymały, przy Przychodni Nowa, na pewno tam by trzeba było coś zrobić. Fakt, że kierowcy już inaczej podjeżdżają, tak.
Bo tam są takie wydzielone miejsca pod aptekę, nie? Korzystające z apteki.
Tylko że to jest taki tam wyskok raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. I jeżeli idzie...
I ja jeszcze zauważyłem, że przy lewym krawężniku często parkują, a nie przy prawym.
Tak. Jeżeli kobieta idzie z dzieckiem albo starsza osoba, to ma problem, żeby wkroczyć na te pasy, bo no, boi się, że tam ktoś nie wyskoczy zza samochodu. On jest 10 metrów, ten parking, tak jak jest prawidłowo, ale no, gdzie można zaparkować. Nie?
Mhm.
Jeżeli stoi zaś duży samochód, no to ani ten samochód, który wyjeżdża, nie widzi tego pieszego, ani pieszy nie widzi tego samochodu, który podjeżdża pod pasy.
A jak będzie zima i śnieg w pryzmach, to jeszcze będzie większy problem.
To będzie jeszcze gorzej, tak. To, no i na osiedlu budowlanych zwiększyłbym chyba trochę oświetlenie dla bezpieczeństwa, zwłaszcza przy tych garażach i przy tych kortach tenisowych, bo no, jeżeli tak tam będzie, to może się tam zbierać jakaś melina.
Chodzi pan... Właśnie, no.
Tak mi się wydaje, no, by trzeba było to przedyskutować z mieszkańcami.
Mhm. Mhm, mhm. Cenna uwaga na pewno. Przejdźmy do drugiego pytania. Teraz bym od pana, że tak powiem, rozpoczął dyskusję. Drugie pytanie. Może jesteście na sesji budżetowej, takie założenie teoretyczne. I są środki tylko na jedno z dwóch zadań do zrealizowania, inwestycyjnych zadań do zrealizowania w Parku Tysiąclecia, o których już dawno się mówi. Znaczy o Białym Orliku, o lodowisku to na razie tylko była mowa o tymczasowym, naturalnym lodowisku. I teraz tak, albo byście, co byście popierali? Czy budowę skateparku, czy tak zwanego Białego Orlika, czyli sezonowego sztucznego lodowiska. Na razie w tym tak zwanym bulodromie. W ostatnim roku, ale ostatniej zimy były chyba tylko 2 tygodnie, może 3 maksimum były mrozy. I więcej, i dłużej nie istniało to naturalne lodowisko. Na co byście postawili, mając, no, załóżmy 1,5 miliona, bo gdzieś tyle mniej więcej potrzeba na skromny skatepark i to właśnie lodowisko.
Białe.
Panie Tadeuszu, co pan by zdecydował?
To znaczy, z tego co mi wiadomo, tam były już złożone jakieś obietnice młodzieży, jeśli chodzi o skatepark, no to Przychyliłbym się do tego, żeby jednak obietnicę spełnić, ale jeżeli młodzież doszłaby do wniosku, że chce tego białego orlika, no można by było powiedzmy zrobić jakiś plebiscyt w szkołach, czy no, może nie plebiscyt, ale jakieś wrzucanie,
Jakaś ankieta, tak. Mhm.
taka jakaś ankieta, gdzie no, Rada Miejska mogłaby się odnieść do tego, co właściwie młodzież chciałaby.
Mhm.
No i jeżeli by się odniosła do skateparku, no to jesteśmy chyba, powinniśmy być za.
Mhm. Mhm.
Na pewno, tak jak tutaj się mówiło, że kilka osób rozpowszechniałoby tutaj po Chojnicach w ogóle, no chyba tak aż nie ma mocno tych osób, to myślę, że ten skatepark przyniósłby jakieś rozwiązanie, gdzie to by się rozwinęło.
A nie jest to zabawa troszeczkę elitarna dla kilkudziesięciu osób, nie uważa pan?
No tak się mówi, ale uważam też, że rozwinęłoby się to, przypuszczam, bo jednak nasza młodzież zaczyna takie jakieś ekstremalne sporty
Oj tak, to zauważyłem.
lubić i w to idzie, także no wyszumieliby się może trochę, co by to było przydatne i dla nas spokoju trochę.
<laughs> Pani Violetto, a jakie jest pani zdanie?
My jako PChS rozmawialiśmy z tymi młodymi ludźmi, którzy optują za skateparkiem i od nich dowiedzieliśmy się, że koszty, które pan tu podawał, to są niepotrzebnie takie wysokie, także
No ja bazuję na informacjach z ratusza, nie?
młodzież sama znalazła organizatorów, którzy by to potrafili zrobić za 500 tysięcy, no maksymalnie 750 i mówią, że więcej funduszy nie potrzeba na skatepark, który by im wystarczył. I optowałabym za jednym i za drugim. Namawiałabym Radę Miasta, żeby wygospodarowali fundusze i na skatepark, tym bardziej, że młodzież wykazała swoją aktywność i znalazła projekty, znalazła wykonawcę, który by zrobił to taniej niż burmistrz szukał. Widać można, gdzie indziej te skateparki funkcjonują i młodzież jest zadowolona z nich. A druga sprawa, ten zimowy orlik, jak najbardziej jestem fanką łyżew, bardzo od dzieciństwa z całą rodziną lubię jeździć na łyżwach i myślę, że takie lodowisko by było bardzo fajnym Elementem w Parku Tysiąclecia i też orientowałam się tak na szybko, no to opisują, że to jest kwestia tam 350-400 tysięcy, także za te 1,5 miliona można by zrobić i jedno, i drugie.
To nie jest też tak dużo. Dokładnie.
Także ja uważam w ten sposób.
Bo na razie niestety tylko Człuchów w pobliżu ma takiego białego orlika i potem chyba Kościerzyna.
Tak. Także takie jest moje zdanie.
A to są wszystko mniejsze miasta od Chojnic.
Właśnie.